Razer Kraken X, Corsair Void, Razer SPC Gear, SPC Gear, <laughs>
Czyli wielki test słuchawek do 250 zł.
Co najlepiej wypada, jakie są plusy i minusy? W każdy ostatni czwartek miesiąca mamy streamy i tam bardzo często pytacie nas, jakie słuchawki do 2,5 stówy, czy Viro są fajne, czy Razer Kraken X są lepsze, bo to jest cały czas ten sam próg cenowy. Uważamy, że ten odcinek będzie dla Was bardzo ciekawy. Już teraz otwieramy te słuchawki i pokażemy je Wam pod czterema względami. Pierwszy to design, drugi to zapomniałem co.
Drugie to wygoda.
Tak, trzecie to jak grają.
No i czwarty sprawdzimy oczywiście ich mikrofony.
Zacznijmy od Krakenów. Opakowanie, nie martwcie się, jest puste, bo wcześniej rozgrzewaliśmy trochę te słuchawki i wkraczają krakeny na stół.
Okej, słuchaweczki, które no, są legendarne wręcz można powiedzieć swoim kształtem.
Tak, no to jest typowy właśnie krakenowy wygląd. Tutaj ci, którzy zawsze lubili tę stylizację, ten design, nie będą zawiedzeni i dostaną właśnie to w wersji trochę takiej tańszej, co czuć i widać.
Co czuć i widać? Widać zdecydowanie, no tutaj mamy do czynienia z dużą ilością plastiku, chociaż jest też metalowa siateczka na nausznikach.
No tak, metalowa. Mhm.
To nie metalowa?
No gdzie?
No metalowa. Jest też plastikowa siateczka.
<laughs> A nie, czekaj!
A jest też metalowa siateczka.
<laughs> To są elementy metalowe, ale bardzo takie, bardzo mało tego metalu.
Oczywiście regulacja na pałąku plastikowym niestety. Troszeczkę niestety, ja lubię, jak tutaj jest metal, jest troszeczkę solidniej wtedy porządku. No strzela mocno.
Fajne jest to, że bardzo stopniuje się.
Tak jest.
Czuć tą stopniowalność i to jest akurat spoko, bo wydaje Ci się, że łatwo trafić w konkretny stopień. One są jeszcze tu wyróżnione. Sam design, no mówię, nie będą świecić tutaj, więc to jest pierwsze, że co Razer jakby odkraja z tego tortu w tej cenie. Drugie, no faktycznie one robią wrażenie takich lekkich, dość
Dość plastikowych.
takich, które mogą dość łatwo ulec zniszczeniu. Nie robią wrażenia takich super solidnych. Mamy mute, unmute i mamy podgłaśnianie, przyciszanie. Bardzo klasyczne, ale dobrze działające tutaj pokrętło.
Nauszniki z ekoskóry, całkiem miękkiej, choć też niezbyt miękkiej, tak?
Tak. Tak.
Powinny być komfortowe, o czym zaraz się przekonamy.
Zaraz się przekonamy. I tutaj mamy na pałąku małą poduszeczkę, Też z ekoskóry. Design bardzo prosty, mamy jeszcze mikrofon.
Mikrofon, który według mnie no, mógłby wyglądać troszeczkę inaczej. Przewód no, nie jest taki jak w ultratanich słuchawkach. Tutaj wygląda troszeczkę lepiej, natomiast designowo no, mi to się gryzie troszeczkę.
Zero zarzutów, jeżeli chodzi o wygodę, a wiemy, że te zarzuty często się pojawiały bardziej wobec tych pierwszych krakenów, które wychodziły na rynek. Strasznie ugniatały ucho. Tutaj tego problemu nie mamy, całe ucho siedzi w muszli, pałąk nie opina nam się na głowie, tu nie ciśnie, więc moim zdaniem bardzo wygodne słuchawki.
No, zobaczymy, czy ja będę równie bezkrytyczny.
Zobacz sobie.
Ok, jeżeli chodzi o górę, tutaj ona faktycznie leży bardzo, bardzo dobrze. Mam problemy troszeczkę z nausznikami, uważam, że mogłyby być delikatnie większe, natomiast nie jakoś znacząco. Ucho wchodzi całe bezproblemowo, są szczelne, wszędzie elegancko dochodzą, tak jak wcześniej wspomniałeś.
Tak, i ten problem, który może się pojawić, którego teraz nie jesteśmy w stanie tak dokładnie sprawdzić, ale z tym, że w gorące dni przy dłuższym użytkowaniu faktycznie pewnie przy tej ekoskórze te uszy mogą się pocić, ale wydaje mi się, że w tej kwocie ciężko będzie znaleźć słuchawki, które raczej unikną tego problemu. Podsumowując wygodę, moim zdaniem bardzo przyzwoity punkt, jeżeli chodzi o te słuchawki. Design i wygodę mamy za sobą w tych słuchawkach. Lećmy do następnych. SPC Viro Plus już są z nami. No, powiem szczerze tak, przede wszystkim dużo większe słuchawki.
Dużo, dużo większe, zwłaszcza jeżeli chodzi o muszle, prawda?
Duże muszle i tutaj już tego metalu dostajemy znacznie więcej. No, tam nie było w ogóle.
Tam nie było w ogóle, no była ta siateczka.
<laughs> Nie, no dobrze, w tych łóżkach była ta siateczka, ale to już bym tak, wiecie.
Była ta siateczka. No muszę przyznać, że te słuchawki wyglądają porządniej. Jest tego metalu, tak jak wcześniej wspomniałeś, dużo, dużo więcej. Sama pianka też na górze wydaje się być znacznie lepsza, mam wrażenie, bo jest jej więcej, więc być może będą wygodniejsze. No i tutaj zobacz, nauszniki memory foam zastosowane i to czuć faktycznie. Jest ta pianka, która przystosowuje się do kształtu naszej głowy.
Tak, faktycznie, faktycznie. Jeżeli chodzi o konstrukcję tych słuchawek, zupełnie inny design niż w Razerze. Tam był taki zbity plastikowy.
Tak.
Tutaj jest bardziej otwarty i z elementami metalowymi.
Tak.
Plastik imitujący szczotkowane aluminium, no to takie, wiecie co, no imitować tak jeden do jeden metal. Ja nie jestem fanem takiego, wiecie, rżnięcia głupa, że coś jest niby metalowe, a nie jest. Otwarta konstrukcja też się charakteryzuje tym, że ten kabelek tutaj jest widoczny. Oczywiście to nie jest tak, że to jest niedoróbka, tylko to jest taki zamierzony efekt designerski. Są ludzie, którym się to podoba, są ludzie, którym się to podobać nie będzie. Moim jednak zdaniem wydają się znacznie bardziej solidne pod tym względem, że jeżeli chodzi o upadek, akurat słuchawki są najbardziej narażone na upadek.
Tak jest, zdecydowanie zgadzam się.
Wiesz, jest kabel, wkręca się w fotel bardzo często i kto tego nie miał, tak.
Fotel najczęściej tak. Obracasz się i słuchawki lecą.
I lecą, także pod tym względem słuchawki wydają się dużo bardziej solidne i moim zdaniem wytrzymają dużo więcej niż Razery. I
Wyczepiany przewód i to jest ogromny, ogromny plus, bo też a propos fotela, bardzo często zdarza się tak, że po prostu przejeżdżacie na przykład ten przewód fotelem, zwłaszcza jeżeli on jest dłuższy. No tutaj takiego długiego przewodu akurat nie mamy, ale na przykład możecie przyciąć przewód no tym dynksem, tym, od fotela tym dynksem.
Kółkiem?
Nie, no nie słuchał mnie.
Ramieniem?
Ramieniem.
W sensie tym,
Podłokietnikiem.
podłokietnikiem. Tak. Na słuchawkach samych nie mamy multimedialnych żadnych elementów, ale tutaj mamy dodatkowy pilocik, mute, unmute i podgłaśnianie, przyciszanie, dokładnie tak jak w Razerze. No i jeszcze mikrofon, którego tutaj nie ma, bo jest wyczepiany i już biorę mikrofon. SPC Gear w opakowaniu daje nam jeszcze cały niezbędnik tutaj i oprócz kabla podstawowego dostajemy przedłużacz.
Tak, przedłużacz, który jest bardzo potrzebny i bardzo przydatny.
Ma już też pilota.
Tak, mamy oczywiście mikrofon wyczepialny, przejścióweczka i zaślepka w razie gdybyśmy chcieli sobie mikrofon wyczepić, na przykład wziąć te słuchawki w podróż, w autobus i tak dalej, nie chcemy wystawać z takim mikrofonem.
Tak.
Zaślepeczka idealna sprawa. I karta dźwiękowa, osobna karta dźwiękowa zewnętrzna, która ma polepszyć jakość naszego dźwięku już nawet nie tylko słyszalnego, ale także nagrywanego.
Zewnętrzna, tak. Tak. Słuchawki już mam na sobie, jeżeli chodzi o ogólne wrażenia, nie mam im nic do zarzucenia. Leżą dobrze, ucho całe wchodzi. Ja osobiście nie lubię tych mikrofonów z tym, wiesz, z tym popfiltrem.
Ten pop filter, on jest duży.
To jest takie rozwiązanie, wiesz, już lata 90. mi się gdzieś tam obijają, mało nowoczesne.
Okej. Czy może go zdejmiemy delikatnie? Lepiej, lepiej?
No chyba wygląda lepiej.
Chyba wygląda lepiej.
Pytanie, czy
Pytanie, czy będzie tak samo brzmiało, bo faktycznie pop filter zawsze bardzo dużo daje, zwłaszcza w takich słuchawkach, które mamy, zwłaszcza w takich mikrofonach, które mamy bardzo blisko ust. Bardzo, bardzo wygodne. Tutaj nic absolutnie nie uciska. Muszle są duże, tak jak wcześniej wspomniałem, tak jak wcześniej to było widać, naprawdę ucho chowa się idealnie. Są też szczelne, nigdzie nic nie odstaje. Super, super sprawa. No i ten memory foam, który na pewno będzie znacznie bardziej wygodniejszy niż klasyczna pianka na nausznikach.
pierwsze wrażenia robią te słuchawki bardzo dobre. Zobaczmy, jakie pierwsze wrażenia za to zrobią na nas słuchawki Corsaira. Słuchawki z przyszłości, chociaż mi też mam takie skojarzenie takiego pilota, ale takiego już pilota nowoczesnego, taki wiesz.
Taki, no statku kosmicznego bardziej.
No tak, dokładnie. Także design od razu mówimy, nie dla wszystkich.
Mhm.
Niektórzy będą zakochani w tych słuchawkach i powiedzą wow, niektórzy powiedzą, że to jest przekombinowane. Kurde, no ja nie jest, ja wolę prostsze rozwiązania. Ja jestem minimalistą jednak i nie jest to dokładnie w mojej stylistyce.
Okej. Ja byłbym skłonny je zakupić.
Nie będę ukrywał.
Ja lubię takie smaczki właśnie w postaci słuchawek, zwłaszcza że w momencie, kiedy coś nagrywam albo streamuję, to faktycznie zawsze gdzieś tam rzuca się w oczy, wzbudza zainteresowanie u widza na przykład, no bo jest coś nowego, coś nietypowego i takie słuchawki na pewno się w tę konwencję wpisują. Mi się podobają.
Tutaj jest właśnie pianka i ta pianka w dotyku robi bardzo dobre wrażenie.
Mamy piankę. Dobra.
Zobacz sobie, jest bardzo mięciutka.
Okej, do góry jest mięciutka. Mam pewne obawy, czy nie jest za mięciutka nawet.
No właśnie, zobaczymy to na głowie.
Jeżeli chodzi o nauszniki, tutaj już jest zdecydowanie lepiej, bo tej pianki jest też więcej. No ale kształt faktycznie, no dla mnie jest idealny.
Nie ma takiego trzeszczenia, jakiegoś takiego ryzyka, że to zostało słabo spasowane.
Bardziej...
Co ważne, mikrofon bardzo duży, elastyczny, nie tak jak w poprzednikach, ale jednak elastyczny. Mamy mutowanie duże tutaj.
Tak, nie zgubimy tego przycisku raczej.
Tak, chociaż te słuchawki akurat dawały możliwość mutowania na mikrofonie. Może to się dzieje też, chociaż uważam, że jeżeli jest przycisk, to marne nadzieje nasze.
Sprawdzimy. Tak.
No i pokrętło, które robi dużo lepsze wrażenie niż w poprzednikach obu. Kabel niewyczepiany, bez oplotu. No Corsair już nas do tego przyzwyczaił, tak? Że wszyscy oplot, oplot, a Corsair nie.
Nie.
Pierwsza rzecz, którą warto powiedzieć. Osoby z bardzo dużymi głowami. Corsair dał Wam największą możliwość powiększenia tych słuchawek. Tu mamy na fulla zwiększone i po prostu ja tonę w tych słuchawkach.
Okej.
Są bardzo wygodne, ale niestety mam delikatne wrażenie, że przez to, że to jest tak zaprojektowane w postaci takiego trochę trójkąta, że tu delikatnie te pianki nie dochodzą.
Odstają. Oj.
Ale jednak jest poczucie, że w każdych poprzednich to styczność była całościowa, a tu delikatnie się robi mała przestrzeń.
A gdybyś troszeczkę jeszcze rozszerzył na górze?
Rozszerzył czy pomniejszył?
No. Rozszerzył.
No, wydaje mi się, że już są... Nie, nadal mam wrażenie, no zresztą zapraszam Cię do oceny.
Nadal. Okej, sam sprawdzę. Oj. Dobra, chyba wiem, o czym mówiłeś. Faktycznie te słuchawki ku dołowi nie dochodzą i u mnie widać to nawet chyba bardziej. Ja to czuję mocno, że tutaj jest totalny luz. Także no, tutaj bardzo duży minus tej konstrukcji niestety.
I ostatnie słuchawki, które lądują na naszym stole, Turtle Beach Recon 200 albo 200, jak to woli. Recon 200 Turtle Beach, słuchawki najmniejsze z całego zestawienia, chociaż jeszcze w podsumowaniu to sobie wszystko tam zbierzemy razem, ale takie wrażenie robią. Zupełnie inny design też, białe, oryginalne, rzucające się w oczy.
Białe, białe.
Taki tutaj plastik, który ma przypominać karbon.
Karbon.
Bardzo gładko chodzi ten pałąk i powiem szczerze, że tutaj mam obawę tego wyrobienia się, chyba największą ze wszystkich do tej pory.
Natomiast pałąk jest sam w sobie na szynie aluminiowej lub metalowej. W połączeniu oczywiście z plastikiem, ale raczej jakieś uszkodzenia tutaj nie powinny wchodzić w grę w momencie, kiedy nam te słuchawki spadną. Natomiast pierwsze wrażenie, kiedy bierze się je do ręki, no czuć ten plastik, faktycznie ten plastik jest wyczuwalny. Natomiast konstrukcja jest zbita i dość solidna.
Kolejny raz dostajemy ekoskórę, bardzo podobną jak w Razerze. Ta pianka od razu odchodzi, nie jest to taki memory foam.
Mamy naprawdę sporo możliwości konfigurowania samych nauszników.
Tak.
Oczywiście są te zgięcia, te płaszczyzny, w których możemy modyfikować te słuchawki, są naprawdę mnogie.
Tak, i bardzo oryginalny designerski mikrofon. Mam obawy, jak to będzie w użytkowaniu, czy to nie przełoży się na jakość, ale pod względem designu najbardziej mi się podoba.
Mhm.
Jeżeli chodzi o multimedia fizyczne, dostajemy więcej niż w poprzednikach, bo oprócz sterowania głośnością dostajemy jeszcze tutaj prawdopodobnie odsłuch.
To jest świetna sprawa, bo coraz więcej osób zaczyna z odsłuchu korzystać i to bardzo dobrze, bo wtedy na bieżąco słyszymy, czy coś się z naszym audio dzieje.
Przełącznik między platformami PS4, Xbox, ale na pewno Was zaskoczy to, że jest tutaj wejście micro USB i już tłumaczymy, one są zasilane, jest dodatkowy wzmacniacz w tych słuchawkach i on jest ładowalny, więc przez ten właśnie wejście micro USB ładujemy te słuchawki około 12 godzin podobno wytrzymałość baterii i ten wzmacniacz, który ma jeszcze polepszać wrażenia z odbioru dźwięku i tak dalej.
Wytrzymałość baterii 12 godzin. Tutaj te nauszniki niestety troszeczkę za małe według mnie, zbyt mocno dociskają. Natomiast no, nie leżą dramatycznie, ok? To nie są najgorsze słuchawki, jakie miałem.
Tak, tutaj nie ma jakiegoś problemu, może delikatnie, ale raczej luz, ale faktycznie czuć, że te tutaj nauszniki są najmniejsze ze wszystkich. To ucho mieści się, ale na styk i bardzo ta pianka opiera się na tym uchu, więc niestety jeśli chodzi o wygodę, to wypadają moim zdaniem najgorzej ze wszystkich.
Niestety tak, jeżeli chodzi o wygodę tak, natomiast no, dla osoby młodszej myślę, że tutaj nie byłoby absolutnie żadnego problemu.
No tak.
Ucho wejdzie idealnie i będą bardzo, bardzo wygodne.
Dobra, czas przejść do prawdziwego mięsa, czyli dźwięk słuchawek i czystość mikrofonu.
Mikrofony.
Wszystkie słuchawki na stole, jeden rodzynek wyróżniający się. Teraz podłączymy każde, chwilę posłuchamy, powiemy, jakie są wrażenia, a dopiero w podsumowaniu bierzemy to wszystko w ogół. Dobra, słuchajmy. Napieprzają, wow. <laughs> Dawno nie słyszałem słuchawek, które tak napieprzają. Weź na fulla, zobacz, to łeb urywa. Moto słychać.
Wow.
Wow, powiem wam, że dawno nie miałem na sobie słuchawek, które tak napieprzają. No powiem, to nie ma innego słowa.
Tak, i jest niesamowicie mocny bas, niesamowicie mocny dźwięk.
Tak. W tej kwocie, to znaczy przede wszystkim dla osób, które lubią, jak jest głośno. No to nie zostaną to zawiedzeni. Wy słyszeliście, jak mieliśmy je na sobie i jak one się przebijały. No po prostu ja lubię, jak jest głośno, a jak dałem na fulla, to myślałem, że wiesz.
Tak, ja od razu ściszyłem. Ja troszeczkę wolę ciszej na tych słuchawkach faktycznie, ale jakość dźwięku naprawdę, naprawdę bardzo dobra.
Tak.
Przede wszystkim świetny bas, co rzadko się spotyka.
Jest boostowany, tutaj producent od razu mówi, że on jest trochę podbijany dodatkowo i to czuć.
Tak.
Czuć, że te słuchawki delikatnie aż tak w drżenie wchodzą, ale według mnie w tej kategorii 2,5 stówy nie można przejść obojętnie obok tego dźwięku.
Tak, to czuć. Jasne, jak najbardziej myślę, że mogłyby śmiało konkurować z słuchawkami znacznie droższymi.
Na pewno. Dobrze, zobaczmy wysoko poprzeczka zawieszona, zobaczmy, jak sobie reszta poradzi z tą poprzeczką.
Bardzo.
Też słychać. Zdecydowanie.
Okej, dobra. Mam już jakieś tam zdanie wyrobione na temat tych słuchawek.
No tak, no to zacznij może.
Dźwięk jest czysty, jest klarowny, tego nie można tym słuchawkom odebrać. Bas być może mógłby być troszeczkę lepszy, ale mam takie złudne poczucie, że po tym, co usłyszałem tutaj...
Tak, jest trochę, wiesz, masz trochę, odnośnik się zmienił i wbrew pozorom ten bez nie jest zły, tylko po prostu to było tak trzęsło chatą, że aż ciężko się teraz...
Tak, zmienił się odnośnik. Tak. Dźwięk jest bardzo dobry w tych słuchawkach, to na pewno. Natomiast teraz, kiedy założyłem te słuchawki po raz drugi, zauważyłem, że one zaczynają nawet mi odstawać troszeczkę w tej płaszczyźnie. Tutaj, tu mi nie pasuje.
No, nie masz wrażenia, że w tych słuchawkach się trochę tonie?
Faktycznie tutaj odstaje, teraz tutaj odstaje. No nie są to najbardziej... Z tych słuchawek wszystkich one są na pewno najmniej komfortowe.
Corsairy to są słuchawki, które kolejny raz dostajemy bardzo dobrą jakość dźwięku. Głośne, oczywiście tu nie ma podejścia, te słuchawki to są głośniki, to nie są już słuchawki, to są już głośniki.
Tak, to są głośniki.
Jeżeli ktoś lubi takie pieprznięcie po prostu z całej petardy, to tego się nie przebije, to ja już wiem z góry. Jakościowo są dźwiękowo bardzo podobne. Delikatnie bym powiedział, delikatnie szerszą tonację bym zauważył w Corsairach.
Okej. Jest bardzo subtelna różnica. Jest tutaj dźwięk przede wszystkim bardzo, bardzo klarowny, naprawdę wszystko bardzo dobrze słychać. Jest też wyczuwalny bas. No niestety ja tych słuchawek nie poleciłbym tak z czystym sercem, ponieważ uważam, że one nie do końca dobrze leżą.
Porozmawiam o tym w podsumowaniu. Przejdźmy do słuchawek SPC Gear. Kolejny raz ciężko się przyczepić i powiedzieć, o, to nie jest to. To jest kolejny raz to. Powiedziałbym, że zaś to są subtelne różnice i trzeba naprawdę wiedzieć, że to nie jest tak łatwo ocenić. Delikatnie gorzej wypadają. Są na pewno cichsze od tych obydwu par.
Tak jest.
To tutaj nie mamy wątpliwości.
O, no,
Bas jest też delikatnie słabszy, nadal odczuwalny i ciekawy. Nie jest tak, że tego basu tu nie dostajemy. No, a sam dźwięk bardzo fajny, przyjemny, czysty.
Tutaj według mnie Turtle Beach z obecnych trzech słuchawek, które przysłaliśmy, mają najlepszą tą jakość dźwięku.
Znaczy, Turtle Beache trochę zaburzają percepcję tą swoją głośnością.
Tym swoim basem, tak.
Trzeba pamiętać, że jak damy tą głośność na fulla, to już są przestery.
I tym basem.
To jest mega głośno, ale według mnie to już nie jest dźwięk, który chce się słuchać.
Tak.
Ale możemy to zawsze przyciszyć i wtedy już dostajemy to, co chcemy.
Tak jest. To, co chcemy i tutaj faktycznie taką jakość dźwięku chciałbym słyszeć, natomiast jeżeli chodzi o SPC, one nie odbiegają od Turtle Beachy jakoś bardzo, są bardzo podobne, a na pewno są też wygodniejsze.
Okej, Razerze, teraz musisz drżeć, bo twoi rywale tak wysoko podnieśli poprzeczkę, że pewnie, no jest pewna obawa.
O, tutaj kropelki potu widzę spływają.
No, spływają, to jest, wiecie, to jest tak jak przez poprzeczkę i widzisz, że każdy rywal podniósł ją coraz wyżej, a ty stoisz i mówisz, o <laughs>
Tutaj, tak, tak, tak.
Smarty, kurwa, nagrywamy. Jezu, przepraszam. Jakoś nie super ciekawe wrażenie, jeżeli chodzi o samą jakość dźwięku.
Znaczy, ja powiem tak, że to nie jest tak teraz, że Razer jest wstyd przy tych słuchawkach, bo nadal ten dźwięk jest ciekawy, fajny, dobry.
Tak. Okej. Jest dobry, po prostu dobry.
Jest dobry, ale rywale niestety podnieśli poprzeczkę tak wysoko, że tutaj Razer trochę nie doskakuje.
Troszeczkę nie doskakuje, faktycznie tu widać, że zostaje w tyle, jeżeli chodzi o jakość tego dźwięku. Bas, klarowność tego dźwięku, no niestety, niestety nie jest tak dobra jak u konkurentów, którzy, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, postawili tę poprzeczkę niesamowicie wysoko.
Zgadza się. No, a teraz coś, co będziecie mogli bardzo łatwo porównać, czyli mikrofony. I test głosu streamera.
Okej, moi drodzy, sprawdźmy, jak te słuchawki brzmią. Ja nadal siebie słyszę i to bardzo dobrze, ponieważ mam teraz włączony odsłuch. Ja go sobie może delikatnie ściszę, bo lubię, kiedy on jest taki bardzo, bardzo subtelny. Natomiast nie ma na nim żadnego opóźnienia, także to jest świetne i to jest najważniejsze w odsłuchu. Natomiast krzyknę sobie jeszcze troszeczkę głośniej, zobaczymy, czy są przestery, chociaż zakładam, że ich nie będzie. Piotrze, powiedz coś jeszcze.
Ja też mówię jako osoba gdzieś tam z boku, która może przeszkadzać poprzez swoje mówienie podczas czatowania, podczas gry. No i co?
Sprawdźmy, jak brzmią. No i co? No mikrofon przyzwoity, nie jakiś fenomenalny, jest bardzo krótki, zakładam, że to też może być problemem. Wychwytuje wszystko, tak naprawdę wszystko dookoła było bardzo Ciebie wyraźnie słychać.
Tak, bardzo wyraźnie mnie było słychać.
Jest ten efekt łamiącego się głosu, chociaż nie ma takiego potężnego efektu szklanki czy szyby, za której byśmy gdzieś tam mówili.
Komunikatywne.
Jest komunikatywny, jest ok, ale bez szaleństw.
Tak, bez ochów i achów. Zobaczymy, czy te ochy i achy będą u Corsaira.
Halo, halo, próba mikrofonu, moi drodzy. Kolejny produkt, tym razem Corsarza. Sprawdźmy, jak brzmią, kiedy troszeczkę głośniej krzyknę. I teraz, Piotrze, poproszę Ciebie o asystę.
Ja jako osoba, która może wbić niespodziewanie do pokoju i wtrącić swoje trzy słowa,
No miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
no zobaczmy, jak to się prezentuje. Okej, przesłuchaliśmy Corsaira Void, wy już też słyszeliście, więc możecie swoje opinie wyrażać w komentarzach. No co, powiem Ci, ten głos nie jest trochę taki naturalny.
Trochę nienaturalny, też troszeczkę łamiący się.
Tak, jest coś takiego, że niby jest spoko, ale nie do końca.
Może trochę jakbyśmy mówili z większej odległości, bo faktycznie ten mikrofon jest trochę dalej, znaczy chociaż w sumie nie wiem, pewnie w odległości są, no właśnie, pewnie w odległości są podobnej, ale mamy wrażenie, jakbyśmy mówili gdzieś z jakiejś bardziej pokaźnej odległości do mikrofonu.
No, to bardziej dalej od tego się ciężko. Na pewno osoby trzecie są wyłapywane dużo mniej niż w tym przypadku.
Tak jest, zdecydowanie. No to...
Tak, także mnie było słychać gorzej. Sam dźwięk komunikatywny, spoko, ale nie jest to jakaś perfekcja w żadnym wypadku. Zobaczmy, czy któryś z tych modeli będzie próbował chociaż do perfekcji się zbliżyć. Czas na SPC Gear.
Próba mikrofonu od SPC Gear. Sprawdźmy, jak ten mikrofon brzmi. Ja sobie troszeczkę głośniej powiem coś w razie, gdyby miały być tutaj przestery i też poszeptam troszeczkę. Piotrze, czy coś powiesz?
Okej, ja jako osoba, która może gdzieś tam z boku występować też. No i sprawdźmy, jak wypadły SPC Gear. No i jesteśmy już po odsłuchu Viro Plus. No i
No i to jest chyba to. Chyba to mamy. Faktycznie sprawdzimy sobie jeszcze oczywiście Razera, ale faktycznie ten model wybija się bardzo mocno na tle konkurencji.
jest lepiej, jest lepiej.
Dźwięk jest czysty, klarowny, naturalny.
Naturalny.
Oczywiście nie są to jeszcze szczyty czy wyżyny.
Nie, wyżyny, no to nie jest tak, że już nie kupuj mikrofonu zewnętrznego, bo przecież tu masz wszystko.
Tak. Nie, nie, absolutnie nie.
Nie, ale no na tle konkurencji wyraźnie mikrofon w słuchawkach Viro wypada najlepiej na razie.
Mhm. No z takim mikrofonem z powodzeniem możecie nawet rozpocząć streamowanie gdzieś tam. Jeżeli dopiero absolutnie zaczynacie, nie macie kompletnie sprzętu, to nawet taki mikrofon byłby gdzieś tam akceptowalny.
Przyjemność ze słuchania barwy głosu największa jest tutaj i to jest najbardziej naturalne. No i czy Razer podejmie rękawice? Jestem ciekaw, jestem ciekaw.
No. Zobaczymy.
No zobaczmy.
Okej, sprawdźmy w takim razie mikrofon od Razera. Ja teraz mam go całkiem blisko ust, natomiast też sprawdzę, oddalę go sobie troszeczkę. O, w ten sposób. Zobaczmy, jak będzie brzmiał lepiej, kiedy będzie brzmiał lepiej i krzyknę jeszcze na dodatek do tego i powiem coś całkiem cichutko, tak całkowicie. Piotrze?
I ja też się odezwę, żebyśmy zobaczyli, jak ta trzecia osoba jest słyszana, jeżeli na przykład mamy jeden pokój i dzielimy go z kimś.
No ja jestem zaskoczony i to bardzo pozytywnie, bo można powiedzieć nawet, że po jakości dźwięku nie spodziewałem się tak dobrego mikrofonu, a mikrofon jest naprawdę dobry.
Tak. Jest spoko, wypada gorzej niż Viro, to trzeba od razu powiedzieć, bo tej naturalności dźwięku głosu nie mamy aż takiej, ale nadal nie jest źle.
Tak. Mhm.
Osoby trzecie są słabo słyszalne, nie przebija się ten dźwięk, pod tym względem dużo lepiej niż Turtle Beach.
Tak jest. Mhm.
No i mi się wydaje, że trochę lepiej niż Corsairy.
Tak, no tutaj mam tylko taką obawę, że tutaj faktycznie prawie, że słyszałem te przestery w momencie, kiedy powiedziałem coś głośniej. Było już tak, uderzało pod te granice gdzieś tam, gdzie ucho było już zrażone, więc no, nie należy za bardzo krzyczeć do tego mikrofonu.
Tak, ale nadal nie zawiódł i ten mikrofon jest komunikatywny i w miarę przyjemny.
Mhm.
Słuchajcie, czas na podsumowanie, gdzie sprawdzimy, pod jakim względem które słuchawki podobają nam się osobiście najbardziej i może to da Wam do myślenia, jeżeli będziecie stawali przed wyborem tych słuchawek, a Wy już teraz też możecie w komentarzach pisać, gdzie ląduje Wasz głos.
No dobra, mamy podsumowanie.
Mamy podsumowanie i słuchaj, w czterech kategoriach będziemy oceniać te słuchawki. Poproszę Cię po kolei o wysunięcie te, które od naj do najmniej pod danym kątem.
Dobra.
Zaczynamy od designu, które byś najbardziej wybrał, a które na końcu, no?
Dobra, jeżeli chodzi o design, najbardziej Turtle Beache.
Stricte design.
Najmniej podobają mi się niestety Razery. Troszeczkę wieją nudą już.
Okej, dobrze, to już znamy Twoją opinię, moja opinia, jeżeli chodzi o stricte design.
Zgadzam się. Najmniej Corsairy nie mój klimat po prostu.
Okej.
Najzwyczajniej w świecie nie mój klimat. Tutaj chyba troszkę Razery nad SPC Gear, chociaż bardzo, bardzo przyrównywalne. Numer 2 to oczywiście wygoda.
Tylko i wyłącznie jedne słuchawki ja tutaj dla siebie bym wybrał, mianowicie SPC Gear. Najmniej wygodne, niestety Corsairy. Mam wrażenie, i to bardzo, bardzo w dół, mam wrażenie cały czas, że te słuchawki za chwilę spadną mi z głowy, gdzieś tam odstają i tak dalej. Też niezbyt dobrze, jeżeli chodzi o Turtle Beach, ale to ze względu na to, że no jestem osobą już trochę starszą, mam trochę większą głowę. Dla osoby młodszej te słuchawki...
Bo wiemy, im starszy, tym większa głowa. Na przykład nasz operator ma taką głowę, bo on jest taki stary już, nie?
Dokładnie. Tak, bo on ma 300 lat prawie.
No, ma taką głowę. No uwierzcie nam.
Także jest...
Także wiecie, jak on dobiera słuchawki u matko.
Tak.
<laughs> Potwierdzam. No, tutaj toniemy w tych słuchawkach.
Tak jest.
Zdecydowanie, chociaż jak ktoś ma bardzo dużą głowę, to żadne inne słuchawki nie dają chyba, z tych przynajmniej, możliwości aż tak powiększenia. Tu za to mamy poczucie zbyt małego luzu.
Tak.
No, one są małe i to od razu czuć. Zdecydowanie Viro Plus na wygodę, ale Krakeny nie są dużo gorsze, według mnie nadal bardzo wygodne, ale trochę mniejsze.
Tak jest.
Tutaj Viro numer 1 dla mnie. Czas wybrać te, które najlepiej grają.
Postawiłbym tutaj na Turtle Beache. Następne byłyby SPC, ok, które byłyby na równi z Corsairem. Razery, no niestety, ale trochę odstają od tej grupy.
Jeżeli chodzi o mnie, tutaj mamy to pieprznięcie, które ja lubię, ale wydaje mi się, że jest trochę sztucznie podbite, a w Corsairach jest bardziej to naturalne. Ale mimo wszystko dam głos na Turtle Beach numer 1, bardzo blisko Corsairy, bardzo blisko Corsairów SPC Gear na trzecim miejscu.
Ok.
I tutaj, mimo że to jest nadal solidny dźwięk, to dostał bardzo mocnych konkurentów i trochę odstaje Razer.
No dobra, mikrofonik. Zdecydowanie, zdecydowanie SPC Gear. Na prowadzeniu bardzo dobra jakość mikrofonu. Całkiem ciekawa barwa, jeżeli chodzi o Razery na drugim miejscu. Trzecie miejsce postawiłbym tutaj Turtle Beache mimo wszystko i na samym końcu niestety ląduje Corsair.
Zdecydowanie Viro Plus, czapki z głów za jakość mikrofonu. Razer gorzej, ale nadal spoko. Tutaj bardzo blisko siebie, może dam remis, dam miarę remis. Tak to się układa moim zdaniem, no ale co tam nasze zdanie, ważne są też wasze wrażenia po tym teście i po tym, co zobaczyliście. Dawajcie już swoje głosy, a może macie inne propozycje, bo słuchajcie, zawsze jest tak, że nie możemy dać 10 produktów, no bo to nie chcemy, żeby odcinki trwały półtorej godziny. Są produkty, które ominęliśmy niestety, na pewno znajdą się w innych testach. Jeżeli macie słuchawki, które testowaliście, które słyszeliście, których używacie, które są w podobnej kwocie i mogłyby rywalizować, śmiało zapodawajcie w komentarzu.
Dawajcie znać w komentarzach, dawajcie też swoje lajki, bo te są zawsze darmowe, a warto.
A wspierają nasz kanał i wspierają nas w naszej pracy. Także mile widziane. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło, zwłaszcza w te zimne dni. Na razie, hej!
Cześć!